Cześć kochani. Dziś z braku czasu nagraj, nagrywam dla Was taki krótki filmik. Jest to tylko taka mała cieka- ciekawostka, bo chciałam nagrać dzisiaj filmik o płatkach śniadaniowych, ale po prostu no, mam takie inne sprawy i po prostu muszę to ogarnąć. Zrobiłam leczo, takie pyszne, oczywiście bez mięsa, leczo wegetariańskie, ale zrobiłam to leczo do słoików i nie było by w tym nic takiego dziwnego, jakiegoś szału by to nie robiło, ale chcę właśnie powiedzieć o takiej ciekawostce, którą stosuję od pewnego czasu, gotując jedzenie do słoików. Chodzi o konserwację tego jedzenia, bo niektórzy po prostu pasteryzują, czyli tam gotują na przykład czterdzieści pięć minut i y, przewracają słoik do góry nogami y, i jak ostygnie, przekładają gdzieś tam do, y, do piwnicy czy do garażu. Y, natomiast y, ja mam inny sposób. To się nazywa tyndalizacja. To jest jakby kilkakrotna, y, kilkukrotna pasteryzacja. Y, w pierwszy dzień gotuję takie słoiki trzy godziny, w drugi dzień gotuję dwie godziny i w trzeci dzień gotuję godzinę. I taki słoik, nawet tutaj jest cebula w środku, czyli normalnie raczej nie powinno się robić z cebulą, bo ona fermentuje. Natomiast jeżeli stosujemy tyndalizację, to jak najbardziej możemy sobie robić wszystko z cebulą. Takie słoiki, tak kilkukrotnie przeprowadzona tyndalizacja powoduje to, że taki słoik możemy sobie otworzyć nawet za dwadzieścia lat i to jedzenie będzie świetne, świetnej jakości. I tak tylko ym, taka jeszcze kolejna mała uwaga, żeby na przykład było ekonomicznie yy, przy, przy gotowaniu, żeby wykorzystać jakoś maksymalnie yy, różne składniki, to na przykład yy, zrobiłam takie leczo właśnie do słoików yy, i wykorzystałam te same składniki, zmiksowałam całe leczo na gładką masę i zrobiłam sos. Po prostu taki sosik. Otwieram sobie go i mogę sobie nawet moczyć chleb, czy do ryżu, czy do makaronów, do ziemniaków. Świetna sprawa, czyli mam po prostu jakby dwie pieczenie na jednym ogniu zrobione. Więc naprawdę warto, warto sobie stosować taką tyndalizację. Można nawet ziemniaki, które zostaną z obiadu, można sobie wrzucić w słoiki i sobie tak gotować i one naprawdę mogą kupę, kupę lat sobie leżakować. To smacznego, kochani, pozdrawiam.